Świetnie.
Serwus, z tej strony Masny Chłopiec. Witam na kanale LIS Company. Dzisiaj ze mną po raz kolejny jest Manio.
Witam.
Żeby nie zapomnieć się, tak jak w ostatnim odcinku, na początku zadam pytanie odcinka, a pytanie odcinka to: jaki jest klient w krawacie? Zapraszam do komentowania.
Świetne pytanie.
No, też jestem z niego zadowolony.
Myślę, super.
Jeszcze właśnie przed takim oficjalnym zaczęciem chciałbym bardzo pozdrowić takiego kolegę, Matiasa. Graliśmy z nim w Sea of Thieves. Bardzo miły człowiek, miał urodziny, 100 lat dla niego. No, ale już takiego koniec gadania formalnego. Zaczynamy mówić. Wychodzimy do ludzi, ale żeby wyjść do ludzi, trzeba się jakoś ubrać. I jakim twoim zdaniem jest takie ubranie fajne, codniowe, bardziej wygodne, czy ładne ma być? No
Bluza z kapturem.
i coś jeszcze do tego?
Spodnie, ten, dresy.
A to taki może.
I to jest idealne ubranie. Wygodne bardzo.
Czyli ty bardziej stawiasz na wygodę?
Tak. Zawsze musi być luźnie, nie może być ciasne.
No i a na przykład jakieś takie dżinsy, jakieś koszule takie, no. Tego typu.
No to już bardziej odświętnie.
O kurde. Chłop mnie zaraz sklepie, nie? O, świetnie. No ja kiedyś...
Tak, tak.
Fajnie, ja się dobrze czuję tak w koszuli, tylko nie w takiej koszuli eleganckiej, tylko w takiej koszuli luźnej, takiej przyjemnej. Bo wtedy jest fajnie, jest ładnie i jest elegancko właśnie na taką każdą okazję. Czy to idziesz sobie na piwo, czy to idziesz sobie do szkoły, czy gdzieś tam indziej.
Piwo pijesz? No.
Nie, nie piję.
W ogóle, tata?
No, to wszędzie jest tak właśnie elegancko. A niektórzy są też tacy bardzo niemili, co się śmieją po prostu. Śmieją się, mówi, o, ty masz koszulkę Umbro, coś tam, umyj mordę, bo robisz obciach. Kojarzysz taki skrót?
Nie.
No to teraz już wiesz. No, i się śmieją. I co o tym uważasz, że ktoś się śmieje z kogoś ubrania, jak jest ubrany? Jakiejś perspektywy.
Nie wiem. Zależy, czy jest w jakichś, nie wiem, kolorowych patałachach czy co.
Idą do nas, idą do nas.
Bo jeśli kurde spodnie zielone, bluzka różowa, coś takiego, to brzydko wygląda.
Ale jakie brzydko, bardzo ładnie.
A że jakieś niemarkowe, no to już inny problem. Tego to już tak za bardzo. Ale jak kolorowe fatałaszki czy jakieś tam gówna, nie wiem, to no już, to już inna sprawa.
No na przykład
To brzydko wygląda. Tak, obciach.
obciach kappa. Takie
Tak, tak.
rodzaje są też takie nowe ubrań, bo jak nieraz widzimy takie pokazy modelów czy tam modelek, to oni są odwaleni w jakieś, nie wiadomo co to w ogóle jest. Jakaś taka bluzka, taka krateczka, <laughs> takie coś.
Jakiś szmat, jak
I czy myślisz, że...
to praktycznie.
No i to jest chyba właśnie taki drogie dosyć. I czy byś ty w takim wyszedł? W takim czymś.
Nigdy, nigdy.
Ostatnio byłem świadkiem takiej jednej pani, co śpiewała kolendy na święta. Ona była w takiej, nie wiem kto to jest, nie znam, ale ona była taka w zielonej i miała taką jakby sukienkę, że ona była jakby taka obcisła, tak od góry do no trochę wyżej niż kostki, niżej niż kolana i właśnie od tego momentu zaczęło się nagle takie rozdwojenie, nie wiem jak to nazwać, że takie, o kurde, że to się zmieniało z takiego obcisłego na takie powiewne, nie? Wiesz, o co chodzi.
Z góry, ten, z dołu do góry? A już w sensie z góry do dołu? Bardziej luźne?
No właśnie to było całe takie,
Taka sukienka?
taka sukienka, że ona była taka jakby sztywna, ale na dole już się zaczynało takie nie sztywne, takie luźne i to w ogóle mi się wydaje, że to nie miało ani trochę zastosowania w praktyce.
Jakby? To jest takie sztucznie usztywnione jakby?
No.
Ja nie wiem.
Nie, nie, nie. Tu chodzi o moment zaczynania się materiału luźnego, że ten materiał luźny w ogóle nic nie daje. No. Dobra, skończymy ten temat,
Mhm. Musiałbym to zobaczyć.
bo to nikogo nie interesuje.
Dokładnie.
No. Czy ty, jak na przykład powiedzmy kupisz sobie bluzeczkę, czy ty zwracasz uwagę na to, czy ta bluzeczka będzie pasowała do spodni, do butów, do czapki? Czy nie?
Ja najbardziej lubię kolor czarny, więc zawsze wszystko pasuje. Bo ja zawsze wybieram te ciemniejsze kolory.
No.
Do tego no w sumie zwracam. Ale w sumie to ja mam ten, spodnie zawsze takie zazwyczaj czarne, więc tak nie wiem, tak niby zwracam, ale nie.
No.
Bo niby to do wszystkiego mi będzie pasować.
No, do czarnego w sumie to wszystko, no chyba wszystko pasuje. Tam nie ma co kombinować. No i tak to wygląda. Tak mi trochę może zagadasz publiczność, a ja za ten czas spojrzę do kartki, bo tak nie mam kiedy. Opowiesz może jakąś taką ciekawą historię, że się śmiałeś na przykład z kogoś, że o, przyszedł podróbie Adidasa, bo miał 4 paski.
Wow, a, super dzień. Nie wiem. Nie, ja nie patrzę na ubrania w ogóle.
To jak poznałeś taką, o kurde, jak poznałeś taką osobę na przykład, bo to też można poznać różne typy osób od sposobu ich ubierania, na przykład taki trochę,
Alternatywki.
no to też dobry przykład, ale bardziej chciałem powiedzieć, że jakiś pijaczyna, ale to też jest mega dobry przykład.
No pijaczyna zawsze jest w ubiorze Menela. Więc, a takie ubiór Menela zawsze git. Zajebisty sposób ubioru.
No, takie troszeczkę porwane,
Tanie, ale praktyczne. <laughs>
żeby była jakaś klimatyzacja, nie? Tego typu rzeczy.
No, przewiew musi być. Na worach.
Widziałem właśnie ostatnio taki bardzo ciekawe, powiedzmy to, że zdjęcie, że w Chinach wymyślili takie kurtki podgrzewane i czy myślisz, że kiedyś będzie takie ubrania takie powiązane z technologią, że kurde, idziesz sobie, jest kałuża i ci nagle but się zmienia w taką dechę i przez to przechodzisz.
Będą, będą, cyberpunk.
No, to,
Będzie wszystko.
ale to bardzo fajne.
Już są rękawiczki podgrzewane.
No właśnie, ta kurtka też jest.
Słyszałem.
Bardzo, bardzo mi się to podoba, nie? Wychodzisz sobie, jest kurde minus 10, a tu cieplutko, no właśnie.
Zimno, podgrzewasz sobie.
Bardzo praktyczna rzecz. Jestem z tego bardzo zadowolony. Chciałbym mieć taką kurtkę albo rękawiczki.
No, a potem ten podatek za prąd. No i już przyjemność. Nie ma przyjemności.
No, dzisiaj sobie szedłem, tak nawet bez czapki. Pomyślałem, a cieplutko. I tak sobie pomyślałem, pójdę bez czapki, wyjdę na takiego kozaka, żeby nie zimno. Tak naprawdę nie było mi zimno, ale później mi było przez to zimno. I to też takie, że niektórzy nie ubierają się, to nie chcę jakoś walnąć, ale bym powiedział, że głównie dziewczyny, że nawet w szkole jest zima, a ja tak patrzę, oni chodzą, brzuch odkryty, tu odkryte i że im nie zimno. No na pewno jest im zimno, ale to oni bardziej stawiają chyba na wygląd niż na takie, no powiedzmy,
Może nie zawsze. No, każdy inaczej czuje ten ciepło. Dla niektórych zimny, dla niektórych ciepły jest.
No jak już jest naprawdę tak zimno, a tyle osób.
No to ja się nie spotkałem, żeby kurde w zimę ktoś chodził z bluzką sobie. Jakaś dziewczyna.
No, ja to tam widziałem. I to tak w sumie nie raz. Może to jakieś zróżnicowanie etniczne, kulturowe, tego typu rzeczy. No właśnie, też takie stroje tradycyjne. Kojarzysz może jakieś inne oprócz polskich stroje tradycyjne? Wiesz, co oni tam mogą nosić?
Towarczycy.
I co oni mają?
Wiem. Może takie jakby chyba strój galowy, już nie pamiętam. Wyobrażam sobie, ale nie potrafię tego opisać.
Hmm, to może.
Z taką trampką, nie wiem, jak to się nazywało. Chyba. Oni mieli jakiś instrument. Nie pamiętam już dokładnie. Wyobrażam, ale nie potrafię sobie opisać.
Hmm, no, ciekawa bardzo sytuacja.
No, strasznie ciekawe.
No, można by było o tym nawet napisać książkę.
No, już się zabieram za pisanie.
Na przykład, co powiesz o takich cenach? Bo powiem, że butów, bo buty chyba są takim najdroższym elementem ubrania, stroju tego typu, bęc.
I kurtki też.
No, kurtki też są drogie, no. To czy myślisz, że te ubrania zasługują na taką cenę, jaką mają? Czy to powinno być nieco tańsze, może droższe?
W sumie to nie wiem, jaka jest cena jakby wychodząca z hurtowni. Jak, no, nie wiem, czy tam z hurtowni wychodzi. Tam, gdzie szyją te kurtki. Ale tak mi się wydaje, że niektóre buty są już tak mocno zawyżone. Takie, nie wiem, szpilki, które mają tam jednolity kolor, potrafią kosztować, nie wiem, tam z 300 coś. Albo buty Nike 500. To już chyba mi się wydaje, że to zawyżone.
No, gościu chyba. Ale gościu zrobił trika, wow. Co za skiller. Wziął, skoczył w przepaść i się tepnął perełką. Brawo dla niego. Chciałem coś powiedzieć mega mądrego, ale się... Tylko ciekawostka, się zapomniałem. Jak mówiłem, że się zapomniałem, to sobie przypomniałem. Dzisiaj byłem... Nie byłem w radiu, tylko słuchałem radia. I tam taki pan powiedział, że chyba Ryoyu Kobayashi, taki skoczek narciarski, ma buty za 14 tysięcy złotych. To jest bardzo dużo, co nie?
Myślę, że ma jakieś specjalne. Czy to takie normalne?
Takie do chodzenia. Do chodzenia buty.
No nie wiem.
Jak myślisz, co mogą mieć takie buty, że kosztują aż 14 tysięcy? Nie pamiętam jakiej waluty, czy tam dolarów, czy jakichś tam juanów.
Nie wiem, jakieś poduszki pod stopy, czy coś, żeby było miękka podeszwa.
Nie wiem, co tam w Japonii.
Coś.
No, podeszwy, inkładek, kładki.
Albo jakiś wyjątkowy materiał, kurde, z Afryki. Kurde, skóra z nie wiem, z hipopotama.
To chyba nielegalne trochę, nie?
No nie.
No właśnie. No. Takie światło dzienne. No i co? Chyba tyle, nie? Nie wiem, co tu jeszcze może być. Może masz coś samemu do powiedzenia?
Nie wiem, czy ty prowadzisz odcinek.
Też nie wiem ile.
Nie mam nic.
Nie masz nic o modzie?
Nie. Ja się nie znam.
A czy... To jeszcze ja trochę powiem,
Jak we Francji coś tam jakieś takie dziwne te modelki wystawiają, w sensie ubrania. Jak chodzą na tych występach mody, to to jakieś dziwne.
że chodzi ci o wygląd tych osób, czy o wygląd ubrania?
Wygląd tych ubrań.
No, to jest bardzo dziwne. A właśnie chciałem nawiązać do osób, czy jeżeli, co by było, jakby wyszła taka brzydka osoba, powiedzmy, do pokazu mody, to
Nie dopuściliby nawet, żeby wyszła.
czy by był jakby taki inny odzew tego ubrania, że kurde, ale to jakiś brzydki gościu chodzi, to ja też będę brzydki, jak będę w takim czymś chodził.
No na pewno, dlatego nie wypuszczają brzydkich osób.
Ciekawe, kto to takie robi kryteria, że o, mówi, ty jesteś brzydki, ty jesteś ładny, a ty jesteś średni, to ciebie też nie puścimy. To takie rzeczy. Dobra, i tu już nie będę przedłużał na siłę, bo już nie mam kompletnie pomysłu. I dziękuję bardzo za oglądanie, subskrypcja obowiązkowa. No i do zobaczenia, serwus, cześć.
Jak dam.